Cześć wszystkim, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Pikantny Kiero. A to jest właśnie kolejny odcinek z Proton Bus Simulator, jak z nowej mapy. Jak ja to nagrywam, bo tak naprawdę jest to świeża mapa jeszcze. Jak ja to nagrywam, to jest jakby dzisiejsze jakby wydanie, ale jak wy to oglądacie, to już ona jest wydana, więc link właśnie do kanału tej właśnie osoby będzie właśnie w opisie. Tam właśnie są między innymi właśnie mapy. <clears throat> Właśnie mapy. On wydaje właśnie mapy. Tak, nie wiem, na ileś tam miesięcy. Bo to są, czasami się zdarzy małe mapy, a czasami się zdarzają właśnie duże mapy. No. Tak więc będziemy jechali, tak jak już widzicie, linii numer 37 Mercedesikiem. A żeby jeszcze tego było mało, no to jeszcze z malowaniem MPK Łódź. Więc będzie zabawa. I informuję, że to nie jest mój jakby mój ulepszony, bo tamten ulepszony, no niestety musiałem wcześniej, jeszcze wcześniej, przed taką aktualizacją i tak dalej, musiałem niestety właśnie usunąć Protona, bo mi źle działał. Tam były jakieś różne bugi, dziwne rzeczy wtedy działy. A szkoda gadać o tym. Więc no niestety musiałem wszystko od nowa. Na szczęście już wszystko działa. Więc dobrze. Odpalamy silniczek. A jak to się gasiło? Tutaj. Wbijamy D. Puszczamy. I będzie dzisiaj 17-minutowy przejazd. Możliwe, że odcinek będzie trwał 18 lub 19 minut. Tak mi się przynajmniej wydaje. I muszę pamiętać o przystanku. Nie, nie o przystanku. No o przystankach też, ale o hamulcu przystankowym? Czy ręcznym? To jest ręczny? Nie. To? To chyba jest hamulec przystankowy, czy coś w tym stylu? No nie wiem, już nie pamiętam. To znajdziemy, że to jest hamulec przystankowy TP. Znajdziemy. Dobrze, szybko siadajcie, ja nie ma zbytnio czasu, jak sobie 18-minutowy, 18-19 minutowy mieć odcinek, a wy gdy będzie przeszkadzać.
Oj, już pierwszy krawężnik na dzisiejszym odcinku, fajnie. Mapa jest bardzo fajna, naprawdę polecam. Tylko czasami można się pogubić, tak jak ja. Na pierwszym razem wiadomo, nie jedźcie na linii najlepiej, raczej jedźcie, jakbyście jechali na linii, tak za pierwszym właśnie razem, więc no. Ja tak właśnie polecam właśnie robić, na przykład jak jest na przykład taka nowa mapa, no to polecam wam wziąć jakiś bus, najlepiej jakiś krótki, bo no nie wiadomo, jakie tam mogą być zakręty, jakie tam mogą być uliczki, więc ja polecam jechać właśnie 12-metrowymi, jeszcze krótszymi nawet busami, żeby po prostu zwiedzić tą mapę. Pojawiło się szybasek i pasażerów. Wsiadajcie, wsiadajcie szybciej, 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 szybciej. Tutaj skręcamy sobie ładnie. Tutaj jakby nie ma przystanku, pewnie stąd co mu się prawdopodobnie ustawiło ten właśnie pasażer. Malowanie oczywiście MPK Łódź, bo czemu by nie? Na te MPK Łódź całkiem pasuje mi do tego wozu. Więc no. Podejrzewam, że prawdopodobnie jeszcze większość właśnie rzeczy jeszcze brakuje do tego busu. Był właśnie realny właśnie do Łodzi. Do takiego busu, jaki jest w Łodzi, lub go nie ma, bo na przykład pojechał na złom na przykład. Ale prawdopodobnie ZF prawdopodobnie miał. Jeżeli są komentarze, to możecie napisać do właściwie pan Olek L, czy tam, no.
Valeu, piloto!
Można po prostu napisać, czy ten bus właśnie na przykład o numerze 2681 jeździ. No, tak więc I też nie wiem właśnie, słuchajcie, z jakich przyczyn mi czwarte drzwi nie mają żadnych dźwięków. Możliwe, że już wy zauważyliście, ale czwarte drzwi w ogóle nie mają dźwięków. Taka mała informacja, nie wiem dlaczego, może muszę jeszcze dodatkowy właśnie plik z dźwiękami tych czwartych drzwi zrobić. Ogółem polecam mapę właśnie też takim właśnie 18-metrowym pojazdom, a najlepiej takim ulubionym, oczywiście waszym ulubionym. Jeżeli będziecie jeździć po tej mapie, to polecam takie fajne wozy, na przykład taki Mercedes 18-metrowy lub i też 12-metrowy. Wsiadajcie, wsiadajcie. Jeszcze 2 minuty, no. Bardzo ładna mapa. Co prawda może nie jest chociażby po angielsku, ale to trudno, nie? Ważne jeszcze właśnie komfort jazdy na takich mapach. Co to? Aha, czyli chyba zbugowany pasażer w pasażerze. No.
Ô, a gente não vai deixar isso barato não, tá maluco?
No co, no mi tylko raz by się tak zahamowało. A wcześniej to nie było gwałtowne hamowanie. Bardzo ciekawie. Że dla pasażerów dopiero teraz było gwałtowne hamowanie, a wcześniej nie. Naprawdę bardzo ciekawe.
Niestety tak właśnie są głupio przystanki ustawione. Możliwe, że to jest po prostu nie fikcyjna mapa, realna. Chociaż kto wie, może jednak jest fikcyjna. Moim zdaniem jest troszeczkę realna. Dlaczego? Może po tych przystankach mi się tak wydaje. Jest bardzo ładne tory. Może nie kolejowe, ale tramwajowe. A może faktycznie nie, nie są chyba tory kolejowe, tylko tramwajowe. O, nie, nie, nie. No już mamy tych trochę ludzi. Może warto mieć 18-metrowy na tej linii. Choć zdjęcie mówi, żeby wziąć 12-metrówkę. Ale ja jestem uparty i biorę 18. Bardzo się przydał. A nie, dobra, nie było stopa, dobrze to. To mi się wydaje, że tu kontrolka się świeci, bo nie wiem, pewnie silnik jest jeszcze nie tego, albo zagotowany, nie wiem. Nie wiem, że muszę skręcić. Mam nadzieję, że żadnego przystanku nie przegapiłem. Ja nic nie gadali, po co się robię. Już tak ciemno mi się bardziej zrobiło, nie wiem dlaczego. Mi się wydaje, że chyba w grze, że to było coś tak ciemniej. Zamknę te czwarte, trzecie i drugie drzwi. I tutaj to jest właśnie teraz ten element, który mi się bardzo podoba.
Qual é, motorista, tá maluco?
Czyli inna tutaj nawierzchnia jest. Inna jakby taka tekstura nawierzchni, jakby to faktycznie cały czas autobusy tutaj jeździły.
Tutaj ścieżka rowerowa, po której chodzą normalnie ludzie. Proszę, żeby oni... Dobra, nie włączę awaryjnych, okej. To jest bardzo ważne, bo inaczej jest lipa. Okej, skręcamy. Wyłączenie światła. Nie włączę światła tak na wszelki. A nie mam, a mam jechać prosto. Bardzo przyjemnie się jeździ po tej mapie, szczególnie po tych drogach trzypasowych, bo chyba ta czwarta jest specjalnie dla parkujących. Jak na razie mam jechać prosto. Tak mi się przynajmniej wydaje, chociaż może no prosto miałem jechać, muszę teraz skręcić. Ale zanim to ja muszę przystanek tutaj. O. Takie przystanki można łatwo pominąć, bo one są tak schowane, że ja jadąc normalnie tym trzecim pasem, to nie można najłatwiej właśnie zgubić te przystanki. I mogą taki potem pasażerowie marudzić, jeżeli macie włączone, że pasażerowie mogą gadać normalnie. Na przykład, że ominęliście przystanek lub takie inne właśnie sprawy. I jest tu właśnie linia trolejbusowa. Jest tylko jedna jak na razie linia trolejbusowa i to jest właśnie linia 20. Numer linia 20 jest to linia trolejbusowa. Bo tu nawet jest, można się właśnie skapnąć, co trolejbusy jeżdżą. Jest linia właśnie dla trolejbusów, linia numer 20, jak wcześniej mówiłem. I może będzie odcinek właśnie z tej linii. Przepraszam, ale przepraszam za zaciągnięcie, jeżeli wy to w ogóle słyszeliście, bo ja to rano nagrywam jednak, nie? Więc no.
I tutaj właśnie mnie ten buspas bardzo denerwuje tymi przystankami. Jeźdź, jakie jeździ, no nieważne. Tego nie było. Jakby co? Tego nie było. Jak ja nienawidzę właśnie tych przystanków tutaj, bo... Ale zobaczycie, tutaj jeszcze, nie? Tutaj taki odstęp, chodzi mi właśnie tylko i wyłącznie o odstęp. Tutaj jeszcze z tym odstępem. Ale potem będą tak naprawdę jakby co chwilę. Więc to takie beznadziejne moim zdaniem jest. No wsiadać czy nie wsiadać? Bo ja jadę się. I też nie można tak za szybko jeździć, bo można potem nie wyhamować. No takim Mercedesem, który ma bardzo mocne hamowanie, może się, no właśnie, uda wyhamować. Właśnie o tym dystansie jest mowa. Właśnie tego dystansu nie lubię, że jest mały dystans między przystankami. Nie wiem, czy ja w ogóle te przystanki powinienem obsługiwać, no ale w razie czego będę je obsługiwać. I teraz jest coś jeszcze lepszego. Jedziemy właśnie teraz przez tory tramwajowe. I ten autobus ma mniej więcej jakąś fizykę. No dobra, może nie ten konkretnie, ale taki jeden. Ma taką fajną fizykę. Właściwie ten tył. To jest naprawdę hit. Wchodzisz, też nie wchodzisz, bo chcę zamknąć drzwi i chcę jechać. A ty mi na to nie umożliwiasz. No tak na luzie mogę sobie jechać otwartymi drzwiami. A to pewnie dlaczego, bo sobie włączyłem blokadę drzwi, czyli door locka po angielsku. Bo mam tą właśnie grę po angielsku specjalnie. Więc no. Mi się wydaje, że chyba w tej skrzyni jest coś, jest taki jakby ZF, ale taki ZF podobny do Mercedesa właśnie Citaro Face 0 O530 Citaro G Facelift. Ten tył i przód. Mam nadzieję, że wiecie, o co chodzi. Nie ten pierwszy, tylko ten drugi jakby faceliftowy.
I on ma takiego, tak jakby tego ZF, jakby tam skrzynię biegów mniej więcej właśnie pod takiego właśnie ZF-a jakby było ustawionego, takiego wrocławskiego. A zresztą jest nawet odcinek, właściwie nagranie audio na kanale, więc możecie.
Vai descer, motorista!
No co?
Epa, comprou carteira, motorista?
Co marudzicie na kierowcę, który specjalnie się wam poświęca tym busem? Jeszcze w dodatku jedzie, na wszystkie przystanki się zatrzymuje. To fajnie. A, i jeszcze od razu wam polecam, jeżeli macie najnowszą wersję Proton Busa, bo ja akurat w tym przypadku mam, to polecam wam, zaraz wam pokażę, o co chodzi. Zaraz wam pokażę. Tylko dojdziemy sobie szybko na pętlę. No, 19 minut. Jednak będzie dłużej, myślałem, że będzie krócej, ale dobra. Zaraz wam szybko pokażę, o co chodzi. Bo też nie chcę zbyt... Dobra, tutaj się nikt nie tego. Nikogo nie ma, nikt nie chce. Przecież to może ominąłem przystanek. Włączyłem i otworzyłem i zamknąłem drzwi, żeby nie było. Ile tych ludzi jest, dobra. To ja przyspieszę tutaj specjalnie tempo, aby tam szybciej dojechać. O, tam widzę przystanek. O, i chcą teraz wysiąść.
Bom final aí!
No szybciej wysiadajcie. Ale trochę tych pasażerów. Jedź, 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 jedź. Szybciej, jedź szybciej. Już jest 20 minuta odcinka. Dobra, ja wam tego niestety nie pokażę, bo już jest bliżej 20 minut. Więc ja już się będę z wami żegnać. A to był właśnie 30 chyba czwarty odcinek z Proton Busa. Jeżeli wam się właśnie podobał, możecie właśnie zostawić właśnie subskrypcję na tym kanale, żeby na przykład otrzymać powiadomienie o takich właśnie fajnych odcinkach, na przykład o Proton Busie na przykład. Lub nie wiem, czy z innej gry, ale z Proton Busem na pewno. Tak więc właśnie już się z wami żegnał. Trzymajcie się. No i cześć. Pa, pa.
O co chodzi? Słuchajcie, bo ja to przez przypadek kliknąłem. Jeszcze oni tutaj coś pozmieniali. Dobrze, no to widzimy się właśnie w kolejnym odcinku z Proton Busa. Tak więc dziękuję za oglądanie. Siemanko.